Ja myślę, że gdyby nie rakietki, piłki i sędziowie, to troszkę by to lepiej wyglądało.
Czy to był dobry mecz?
Super wyglądasz, Smoku.
Pierwszy raz dziewczyna zagrała w finale tego turnieju i od razu zwyciężyła.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Siódma trzydzieści, pusto i cisza. Jeszcze się nic nie zaczęło, ale to jeszcze tylko chwila. Ja zaraz też zezuję dres i pewnie stracę mocno głos. CUPRA Padlowe dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy! Ściana płaczu, dla niektórych ściana wstydu, a niektórzy będą się tutaj mogli potem dopisać jako zwycięzcy. Kto wie, być może będzie to kolega Grzesiek Kajdanowicz, który właśnie pisze o sobie Grzesiek Kajdanowicz number one.
Nastawienie bojowe, tak więc trenowałem cały tydzień, mało tego, pół roku trenowałem do tego. Natomiast myślę, że nie no myślę, że dobrze, mamy trudną grupę, ponieważ jest y, trójka czy cztery osoby są z pierwszej dwudziestki, e, że tak powiem, polskiego rankingu P F P, czyli padla, tak więc, ale mam też dobrego przerywnika, e, Darka Dźwigałę, tak więc walczymy, myślę, że będzie dobrze. No.
W padla nie grałam dość długo, bo ładnych parę miesięcy chyba nawet, więc dobrze jest wrócić.
Jak mawia mój trener kiedyś z B klasy, atak i obrona non-stop. To jest mój plan na dzisiaj. Tak. Zobaczymy, to dobra zabawa się liczy przede wszystkim. Widzę, że niektóre pary są mocno napięte, wychodzą z siłowni. Nawet wiesz co, przy przywitaniu, jeżeli ktoś cię wita i skręca cię nadgarstek, znaczy się cię obawia. Spotkało mnie to bardzo często.
Wiem, że poziom jest szalony w tym roku, ale już obmyślam różne strategie, jak zdezorganizować grę przeciwników, więc będzie dobrze.
Po pierwsze koty za płoty, no ja miałem trzy razy rakietę w ręce, a grałem przeciw chyba najlepszej rakiecie, było przeciwko Wojtkowi Szczęsnemu, <laughs> także jego partner nawet bluzy nie ściągnął, nie zdążył przez mecz.
Aha.
<laughs> Także tak to wyglądało.
Dziewczyny widać ewidentnie przygotowane na ten turniej, zgrupowanie w, w Rydułtowy obok Rybnika dało, dało, dało efekty.
No nic, no. Wrócimy na hałdy. <laughs> Kopać węgiel. Przyjechałem tu naszczelać wszystkim. E, będę udawał i e, cwaniaczył.
Mhm.
Rozdupczę ich psychicznie.
Padla gram od dwóch lat, ale bardzo rzadko, bo ze względu na to, że dzisiaj w Białymstoku nie ma, nie ma kortów do padla i nie można za bardzo potrenować, ale pasja do tenisa przerodziła się w pasję do padla i bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę tutaj uczestniczyć. Pierwszy mecz zwycięski sześć jeden, notabene z moim byłym prezesem, czyli Arka Gdynia Jagiellonia, sześć jeden dla Jagiellonii. E, no tak, super, wielu, wielu fajnych kolegów, koleżanek, więc super impreza, oby jak najwięcej takich inicjatyw.
Słuchajcie, turniej, który dzisiaj tutaj widzicie, to jest tylko element tego, co robimy, bo drugą ważną częścią jest program stypendialny Padlowe, który ma wesprzeć młodych polskich padlistów i trenerów padla w rozwoju e, karier sportowych. Chcemy wykształcić pierwsze pokolenie profesjonalnych padlistów, którzy będą e, naprawdę ścigać się z czołówką światową. W tym roku zbieramy pieniądze na wsparcie trenerów padla i planujemy szkolenia z ekspertami z Akademii Manu Martina. W zeszłym roku te pieniądze, które zebraliśmy podczas licytacji na CUPRA Padlowe dwa tysiące dwadzieścia cztery, przeznaczyliśmy na wsparcie stypendystów. Wysłaliśmy grupę naszych stypendystów na szkolenia do Hiszpanii. Zresztą posłuchajcie Wojtka i Zuzy, jak wspominają te warsztaty.
Program stypendialny dał mi możliwość rozwoju, dzięki temu mogę e, trenować więcej na wyższym poziomie, bo jednak warunki e, w Hiszpanii są na ten moment znacznie lepsze. E, więc mam nadzieję, że będzie się dalej rozwijało i, i da to szansę również innym e, perspektywicznym zawodnikom na, na rozwój.
Program stypendialny dał mi świetny wyjazd do Hiszpanii, gdzie miałem okazję trenować z wieloma super trenerami właśnie z Hiszpanii, także podszlifowałam troszkę technikę.
Dzisiaj Zuza i Wojtek są już z nami w Randze Gwiazd i zobaczcie, jak dalej wygląda turniej.
Wpadla krótko, bo w sumie to byliśmy raz, ale wcześniej grywałem w tenisa, dużo kiedyś w stołowego, także umiem rakietką machać.
No. Okej, jaki cel na dzisiejszy turniej?
Wyrwać zwycięstwo wszystkimi możliwymi sposobami.
<laughs> Okej.
Także jestem gotowy na wszystko.
Panowie, chciałbym was zapytać, Jak było i co wy na ten temat tak w ogóle sądzicie? Wszyscy trzej. Bardzo proszę tu do mikrofonu się nachylić. Jak chór.
Na razie, na razie niestety mamy dwa, dwie przegrane, ale tak jak rozmawialiśmy, to raczej...
Ale łącznie czy każdy?
Znaczy łącznie, łącznie i każdy ma po jednym.
Łącznie i każdy.
My już gema jednego ugraliśmy, to już.
A, czyli są sukcesy polskiego sportu.
Znaczy wiesz co, ja bym tutaj po prostu, mi się wydaje, że decyzje sędziowskie były nie takie jak, jak powinny być, nie?
Ewidentnie.
Ewidentnie po prostu sędziowie nie pomagali nam, ale...
Czyli kręcą, kręcą ci sędziowie.
Ja myślę, że gdyby nie rakietki, piłki i sędziowie, to troszkę by to lepiej wyglądało.
Skończył się mecz, grała Klaudia z Mezo. Nie wiem, jaki był wynik, ale ponoć się dobrze to oglądało, mówi trener Podolina. Chociaż on lubi, on lubi kłamać. Czy to był dobry mecz?
Super wyglądasz, Smoku.
Jak było?
A trzeba pytać się tutaj gwiazdy. O.
To był rap, art, to był rap arty, to był padel artystyczny, także staraliśmy się przeciągać wymiany. Wszystko dla widowiska. Prowadziliśmy cztery jeden, mówimy, może być sześć jeden, ale po co to tak szybko kończyć? Dajmy przeciwnikom pograć. No niestety daliśmy im tak pograć, że przegraliśmy siedem pięć.
Bez kitu. Przegraliście?
Tak. Maja zrobiła Strzelczyk bardzo dużo postępy, naprawdę Majeczka, super.
Kuba Wawrzyniak. Minę ma nietęgą, gdyż podobno okazało się, że rozstawienia nie grają.
Odpadamy niestety. Śmiejemy się, że trzy lata temu to z tą dyspozycją byśmy ten turniej wygrali.
A, a dzisiaj to już za mało.
Tak, dzisiaj zdecydowanie nawet za mało, żeby wyjść z grupy.
Słuchaj, yy, przegraliście cztery sześć z Korzeniem, tak, z Pawłem Korzeniowskim i Zą Kunat, mając po drodze kilka tak zwanych golden pointów na wygranie gema, tak? Każdego przegraliście.
Jak pamiętam, trzy razy przegraliśmy.
Dobra, powiedzmy sobie szczerze.
Michał przegrał.
Kto za...
<laughs> Nie, no Miszka, wiesz, nic nie zmieniło. Mówiłem, Miszka do siatki, Miszka nikt nie będzie go zmieniał, nigdy w życiu. Miszka nie, ale nie, ja też dzisiaj miałem słabszy dzień. Szacunek dla Pawła, bo zaimponował.
Uwaga, moi drodzy, a teraz zapytamy byłego finalistę tego turnieju, Wojtek Pertkiewicz. Czy, czy w tym roku też masz e, takie ambicje, a może jak Jagiellonia Białystok? O tytuł? Tituli?
Ambicje to ja mam, ale szanse zerowe. Słuchajcie, to, to co się wydarzyło w ostatnich latach, to poziom odjechał. Kto nie ćwiczy, zostaje na tym samym poziomie. Ja, ja zostałem. Liczyłem na Włodara, ale on też został.
Wasz zupełnie niepotrzebny, ale ciągle szalejący reporter. Chciałem zapytać teraz ich, ludzi z jednej pary. Jak wam idzie w tym turnieju i co wam to wróży na ciąg dalszy?
So far so good, jak to mówią. Więc mamy tak, dwa zwycięstwa, więc
Czyli macie co, dwa zero bilans?
Chociaż nic na to nie wskazywało na początku.
No.
e, zaczęliśmy dość powoli, ale e, jest sukces jak na razie.
Czyli diesel, bo na początku chyba było jeden cztery w pierwszym meczu?
I jeden trzy.
Okej. I z jeden trzy się zrobiło?
sześć trzy.
A w drugim?
sześć zero.
Wow, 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 very much. Czyli macie trzeci mecz o wyjście z grupy przeciwko komu?
Oj, teraz będzie ciężko, bo przeciwko Oli Rosolskiej, także e, no, łatwo nie będzie, także...
Tak, ale dosypaliśmy jej coś do napoju, więc istnieje szansa, że może nie wyjdzie na kort.
A nie macie daleko, bo Olka stoi dosłownie tu. A jest to, a Agnieszka coś o tym wie, bo Ola, Agnieszka to są prawdopodobnie no, czołowa trójka, czwórka.
Czwórka. Czwórka, tak, nas jest taka czwórka, która walczyła na, tak naprawdę chyba na każdym turnieju, na każdym evencie tutaj o wszystko.
Czyli dziewczyny znacie się świetnie.
Znamy się świetnie i wiem, czego się spodziewać, także będzie ostro.
To już kolejny raz, kiedy jesteśmy tutaj na Cupra Padlowe z Cuprą. E, dlaczego tutaj jesteśmy? Bo to jest niesamowity, niesamowite wydarzenie. Ja naprawdę cały rok czekam zawsze na, na Cupra Padlowe, e, bo jest tutaj niesamowita atmosfera, są niesamowici ludzie. Naprawdę uwielbiam Cupra Padlowe.
Zauważyliśmy, że padel rozwija się bardzo szybko na całym świecie, więc w Adidas chcemy być tam, gdzie jest sport i chcemy wsiadać do tego pociągu w momencie, kiedy on się rozpędza. Myślę, że to jest najfajniejsze wydarzenie w, w tym momencie w Polsce, więc decyzja była bardzo prosta. Chcieliśmy pracować z tym wydarzeniem, z Cupra Padlowe. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Super frekwencja, wszyscy się dobrze bawią, wysoki poziom. I myślę, że ta współpraca będzie się jeszcze rozwijała bardzo fajnie w przyszłości.
Ja sędziuję, komentuję, jeszcze robię za trenera Stachowskiego i Łuczaka. Kilka funkcji naraz. Na Izaka, na Izaka płaską piłkę, no.
No wiem, jest tak, ale to jest tak, wiesz, no cały czas, tylko tak.
Czasami miękkie wrzucacie, ale to na Izaka cały czas, bo Jurek na, na woleju też was zniszczy.
Tak. No tak.
Nie ma drugiego półfinału, gdyż Rafał Maserak wybrał taniec towarzyski,
Wybrał pieniądze po prostu.
skoki, skoki pląsy, ale Maser i tak sprawił mnóstwo nieprawdopodobnych niespodzianek, przebijając się do półfinału, zrobił wielką rzecz. Wow, brawo, po trzydzieści.
Najcie...
Jakaś steamka, co? Z Borzona by się przydała teraz.
To prawda.
I kewy.
No.
Najcięższy mecz? Na razie?
Na razie jest zdecydowanie tak.
Chyba tak, znaczy jakby najlepsi przeciwnicy na pewno.
Aha.
Tak łącznie w parze to najmocniejsi ewidentnie.
Było blisko.
Pierwszy raz w finale którejkolwiek z edycji padlowe mamy, mamy w finale kobietę, mamy dziewczynę, Patrycja Koźluk. To jest szok. A jakby teraz jeszcze złoiła dupsko Jurkowi, tylko nie mówcie mu tego.
A może ja chcę?
Brawo. Będziemy płacić za fizjoterapeuta później, naprawdę. Dziękuję bardzo. No, masakra.
Jakie uczucia?
Wspaniale, super. <laughs> Bardzo się cieszę.
I nie możemy się doczekać już afterka, nie? A.
Pani, patrzcie się jeszcze.
Szczerze? Szok. Pierwszy raz dziewczyna zagrała w finale tego turnieju i od razu zwyciężyła. Wiadomo, miała kapitalnego partnera, Patrycja.
Ale, ale Patrycja miała ta, taką klepę, że...
No. No. Ale ty też, ty co ty masz za ten nadgarstek? Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że ja tego faceta pierwszy raz ściągnąłem na kort padlowy, prawda, że tak było?
Zgadza się. Tak, od ciebie, z tobą zacząłem przygodę padla.
To prawda. I chcę wam powiedzieć, że brał każdą piłkę, nawet z autu i z powietrza, no bo badmintonista, mówię, zostaw to, to jest auto, ale ja nie mogę, to takie stare przyzwyczajenie. Patrzcie, co z niego wyrosło. Moja szkoła.
Dzięki za tę przygodę.
To jest flamaster biały. To jest lista dotychczasowych triumfatorów. Bardzo proszę, dopiszcie swoje nazwiska. Patrzcie, jak jej się ręce jeszcze trzęsą. A ja dopiszę wynik. sześć dwa. sześć dwa. Koniec. Filmu też koniec.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.